Cześć, witam Was serdecznie i dzisiaj krótki filmik na jedno z najczęściej ostatnio zadawanych przez Was pytań. Dlaczego suplementy nie działają? Piszecie do mnie, że stosujecie jakąś tam dietę, opisujecie mi ją, piszecie, jakie macie suplementy i że stosujecie je przez miesiąc, piszecie mi dawkowanie i piszecie również, że no te suplementy nie działają, nie odczuwacie żadnych skutków, czy nie macie przyrostów, czy nie jesteście w ogóle zadowoleni z efektów. Dzieje się tak dlatego, ponieważ analizując Wasze maile, stwierdzam, że przede wszystkim macie źle zbilansowaną dietę. Tutaj musimy sobie uświadomić jedną bardzo ważną rzecz. Suplementy są tylko dodatkiem i według mnie stoją na trzecim miejscu, jeżeli chodzi w ogóle o efektywność i skuteczność tego, co dzieje się z naszym ciałem. Najpierw, żeby stworzyć odpowiednie warunki do tego, żeby te suplementy działały, musimy mieć dobrze zbilansowaną dietę. Oczywiście dobraną do naszych celów, do tego, co robimy i do tego, co chcemy osiągnąć. Dobrze zbilansowana dieta, w której korzystamy z pełnowartościowych produktów, jest kluczem. Na drugim miejscu oczywiście stoją ćwiczenia fizyczne, czyli wysiłek, który podejmujemy ileś tam razy w tygodniu w celu osiągnięcia bądź wymarzonej sylwetki, bądź określonych wyników sportowych. I na trzecim miejscu dopiero jest suplementacja. Suplementacja oczywiście pomaga nam w szybszym realizowaniu naszych celów, pomaga nam w regeneracji, w zdobywaniu powiedzmy masy mięśniowej czy w redukcji tkanki tłuszczowej, ale tak jak powiedziałem, są one tylko i wyłącznie dodatkiem. Bardzo często dzieje się też tak, że <clears throat> nawet przy dobrze zbilansowanej diecie i przy regularnych ćwiczeniach fizycznych suplementy mogą nie działać, ponieważ źle dobieracie dawkowanie suplementów. Musimy wiedzieć, że w Polsce, w Unii Europejskiej mamy takie prawo, które z góry narzuca producentowi określone dawki jednorazowe przyjmowania suplementów bądź dawkę dobową. I możecie zobaczyć sobie na suplementach, na etykietach tych suplementów, że jakby zapotrzebowanie na różne składniki opiera się, jest podyktowane przede wszystkim diecie dwa tysiące kalorii. Na dole każdej etykiety jest taka maluteńka gwiazdka i jest napisane właśnie, że to dawkowanie jest podyktowane dla diety dwa tysiące kalorii. Taka dieta dwa tysiące kalorii w takich przyjętych ramach przez Polskę czy Unię Europejską to jest osoba ważąca około siedemdziesiąt pięć kilogramów i mało aktywna fizycznie. Jeżeli wy trenujecie cztery pięć razy w tygodniu, ważycie osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt czy nawet sto kilogramów, to wiadomo, że dawkowanie tych suplementów musi być adekwatne do tego, jak wy się Jakie wy ćwiczenia wykonujecie, ile razy w tygodniu i jak ogólnie wygląda wasz jakby no, tryb pracy, tryb treningowy i oczywiście wasze zapotrzebowanie kaloryczne. Jeżeli spełnimy te warunki, to gwarantuję Wam, że będziecie odczuwali skutki, pozytywne skutki przyjmowania suplementów. Tak jak powiedziałem, one pomagają nam i mogą podnieść nasze zdolności psychofizyczne, osiągnąć szybszy, znaczy szybciej osiągnąć cel, ale one są dopiero na trzecim miejscu i muszą być też odpowiednio dawkowane. Także mam nadzieję, że troszkę Wam naświetliłem z grubsza, jak to wygląda i teraz będziecie już wiedzieli, że jeżeli ważycie sto kilo i trenujecie ciężko pięć razy w tygodniu, to należy glutaminy czy aminokwasów, czy nawet białka przyjmować więcej, niż podaje to producent na opakowaniu czy etykiecie. Pozdro.